Witajcie YouTubeowicze, z tej strony Quendel i zapraszam Was na kolejny odcinek Minecraft pod słońcem. Tak, słońce jest, skina mam, więc możemy zaczynać. Drewno, tak. Drewno jest najważniejsze w całej grze, ponieważ bez drewna praktycznie nic nie zrobimy. Więc najpierw pozbieramy sobie drewno, a później wyjaśnimy sobie, o co chodzi. Okej. Spoko. Fajne. Dobra. 6 drewna, mam nadzieję, że wystarczy. A teraz pozbieramy sobie kwiatki. I trochę pozbieramy wełny z owiec na łóżeczko. Na łóżko. O, już będziemy mieli na łóżko, ponieważ w 1.7 wersji jedna owca daje jedną wełnę, chyba że używamy do tego nożyc, a jeśli nie, no to da nam tylko jedna owca jedną wełnę. Ok, robimy craftboxa, a następnie zrobimy w tym craftboxie jakieś narzędzia. Na początek kilof i trochę tego trzeba pozbierać. Ok. Pies mi szczeka. Przepraszam za to. Nieraz tak by... Dobra, cięcie. Ok. Jak widać 26 węgla pozbierałem. Mam nadzieję, że już pies już w naszym filmiku nie zaszczeka. I musimy się jakoś stąd wydostać. Nie chcę zbierać tego drewna, bo węgla, bo postanowiłem, że 26 węgla na pewno wystarczy. No więc... Dobra. Kwiatki może kiedyś się przydadzą na jakiś ogródek albo coś. Może. A teraz zacznijmy szukać już takiej pierwszej naszej bazy.
która będzie polegała na tym, że po prostu ukryjemy się przed zombiakami i innymi potworami w tej grze, ponieważ ciężko, ciężko wygrać z nimi i żeby z nimi wygrać, to po prostu trzeba być dobrze uzbrojony, mieć diamentowe rzeczy i w ogóle zbroję. A my nawet nie mamy drewnianego miecza, więc przykro mi, ale nie będziemy walczyć. Tutaj gdzieś sobie zrobimy chatkę, żeby to tak na początek jakoś fajnie wyszło, bo nie chcę za bardzo jakichś luksusów robić tutaj. Może wyjdźmy z wody i zróbmy. Okej. Na razie filmiki będą takie jak survival. Dopiero jak... Sorry. Dopiero jak będą jak survival, a dopiero jak skończy mi się limit 15-minutowy, zaczniemy normalnie 20-minutowe nagrywać filmiki. Jest to bardzo trudne, a więc bardzo bym was prosił, abyście pomogli mi w uniknięciu tego limitu, żeby uniknąć go jakoś i żeby już go nie było. Także żeby go uniknąć, trzeba mieć po prostu dużo widzów i dużo filmików i w ogóle, więc także no powodzenia. Także powodzenia i no po prostu, aha, i subskrybujcie mnie. No tak, to chyba tyle. Skończę domek, ustroję jakoś go i no i będzie koniec. Ach, czekajcie. Okej, przepraszam za to cięcie, ponieważ musiałem zaspokoić psa nerwowym podejściem, więc wybaczcie, ale to było króciutkie cięcie, mam nadzieję, że nikomu nie przeszkadzało. Dobra. Nie obwijając w bawełnę, powiem wam, że chciałbym, abyście mnie subskrybowali. To, że mam mało lat, nie oznacza, że tak, wiecie, nie? Ci, co znają mnie z drugiego konta Modyramy 11, zapraszam też do subskrypcji, to jest mój drugi kanał. No i zapraszam. Tak, nie miałem pomysłu na wymyślenie Niku, więc postanowiłem, że nazwę go Quendel. Mam nadzieję, że żadnych praw autorskich typu Croissant albo X Westel nie będzie. A jeśli będą, to bardzo bym prosił autorów o napisanie do mnie na prywatną wiadomość, że chcieliby, żeby, no nie wiem, zmienił nick albo coś w tym stylu. Że zmienić nicku się nie da, ale także nie wiem, to jest ich sprawa. Zależy. O, ładnie wyglądają drzwiczki. A my teraz tutaj trochę może tutaj poprawimy to wszystko, ponieważ tak niefajnie jest mieszkać na takim, nie wiem, na jakichś górach, gdzie musimy pływać, żeby dopłynąć na ląd. Także, no dobra, miesza z tym. Tu jest 2, tu jest 3, więc tu trzeba zrobić jeszcze jeden. I możemy zacząć już zrobić łóżko w naszym craftboxie, którego stworzyliśmy na początku przygody. No i możemy iść spać. Oczywiście kiedy będzie noc. Ponieważ jeśli nie mamy łóżka, ja bym musiał przeczekać całą noc, a to jest niemiłe. Ponieważ, nie wiem. Link do skina prześlę wam. Także nie ma problemu co do skina. O, fajne. Jeśli ktoś jest zainteresowany skinem, niech napisze mi na prywatną wiadomość, a ja mu odpowiem, ponieważ mam link do skina, także mam oryginalną wersję, nie ma problemu. No, dobra. No, może tutaj, o, noc się robi. Może tutaj trochę trochę tam pokopiemy dalej, żeby to nie było takie małe, bo to ma być tylko na pierwszą noc. Nie, raczej zostaniemy tak może 2 dni, albo wyruszymy od razu. Może. Okej, tam jest zachód słońca, czyli tam jest wschód, okej. Teraz wystarczy pochodnie zrobić. Już myślałem, że nam nie starczy na łóżko, ale starczy. Także co do łóżka nie ma problemu. Łóżko się robi tak. Nie będę was tu niczego uczył, po prostu to jest taki let's play. No, dobra. I staram się mówić jak dokładniej. Nie chcę za bardzo mówić.
No, teraz widać, że jakoś tak inaczej mówię, tak bez oddychania, że tak powiem. Także nie ma problemu. Wcześniej mówiłem, robiłem kilkadziesiąt błędów na minutę. Teraz postaram się tak nie mówić. Kwiatki może sobie tu postawimy. O, fajnie. Dobra, spoko. Może jeszcze tam. I idziemy spać. Albo nie, tutaj nie. Tutaj mi się nie podoba. Także postawimy to tu. Okej. No więc tak. Komentujcie, subskrybujcie. Ta ściana mi się nie podoba, ale nie mam nic, albo mam. Nie mam na kilofa, żeby zrobić. Także, no ale ta ściana mi się nie podoba. Lepiej tutaj postawię łóżko. Więc komentujcie, subskrybujcie. Komentował dla was i grał dla was. Wszystko robił dla was MrQuendel. Więc pozdrawiam was serdecznie. Ciemno już na dworze, więc nie będziemy wychodzić, bo nie ma po co. No i komentujcie, subskrybujcie. Jeśli jesteście zainteresowani tym skinem, no to wysyłajcie mi prośby o tego skina na prywatną wiadomość. Ja no odpiszę jak najszybciej. Więc do zobaczenia. Czekajcie na kolejne odcinki. Dawając łapkę w górę. Jestem zdecydowany, że będę dalej kontynuował, czyli wam się podoba. Inaczej motywujecie mnie, więc dawając łapkę w dół oznacza to, że nie lubicie tej serii, więc do zobaczenia, do usłyszenia. MrQuendel.